Son of Thengel!
Synu Tengla,
Too long have you sat in the shadow.
zbyt długo tkwiłeś w mroku.
I would stay still if I were you.
Na twoim miejscu bym się nie ruszał.
Hearken to me.
Wysłuchaj mnie.
I release you.
Zdejmuję z ciebie czar.
Spell.
You have no power here, Gandalf the Grey.
Nie masz tu władzy, Gandalfie Szary.
I will draw you, Saruman, as poison is drawn from a wound.
Wysączę cię stąd, Sarumanie, niczym jad z rany. Czekaj.
If I go, Theoden dies.
Jeśli odejdę, Theoden zginie.
You did not kill me.
Nie zabiłeś mnie i nie zabijesz jego.
You will not kill him. Rohan,
Rohan jest mój.
be gone.
Precz.
I know your face.
Znam twoją twarz.